Siemanko wszystkim, tutaj Przemek, EgzooVet. Dzisiaj nowa formuła, rozmawiamy sobie z innymi lekarzami różnych specjalizacji. Na pierwszy ogień poleciała moja koleżanka, dr Marta Boruczkowska, która jest kardiologiem weterynaryjnym i na etapie tworzenia wyjątkowego miejsca w Trójmieście, jakim będzie specjalistyczna przychodnia, w której będą leczeni właśnie między innymi, a raczej głównie pacjenci kardiologiczni. Cześć Marta.
Cześć Przemek, miło tutaj Was gościć.
Porozmawiamy sobie o takiej kardiologii na co dzień. Chcemy Wam przybliżyć, czym jest praca kardiologa weterynaryjnego i na co musicie zwrócić uwagę przy swoich zwierzakach, gdyż problemy kardiologiczne wcale nie są jakimiś problemami wyjątkowymi i rzadko występującymi. Jest zapotrzebowanie na takie usługi?
Znaczy, biorąc pod uwagę, że pracuję cały miesiąc non-stop, dzień dnia i to są dyżury 8-10 godzinne i ciągle do mnie ludzie dzwonią, wychodzę z założenia, że tak, że to zapotrzebowanie jest naprawdę, naprawdę duże.
No dobra, ale na co opiekun, tudzież kota, psa albo innego zwierzaka, bo przyjmujesz także zwierzaki egzotyczne na badania kardiologiczne, powinien zwrócić uwagę?
Znaczy, problem największy jest tego typu, że ludzie bardzo często nie zdają sobie sprawy z tego, że coś się dzieje. Prawda jest taka, że to gro moich pacjentów są pacjenci geriatryczni, którzy trafiają za późno, bo jakby część objawów, które są widoczne, jest spychane trochę na wiek pacjenta, tak? Że on jest wolniejszy, że tak się nie bawi jak kiedyś, bo się starzeje. Że nie ma tak już chęci do biegania po schodach, bo się starzeje. Nie ma chęci do biegania za piłeczką, bo się starzeje. No ale o psie starym w dzisiejszych czasach zauważ, że te zwierzaki są... Kiedyś zwierzaki żyły po 12-13 lat, a teraz nie jest wyjątkowym pacjentem pacjent 16 czy 17-letni w gabinecie. Oni się zdarzają naprawdę dosyć często. No i kiedyś było, tak się mówiło, że po prostu ten pacjent jest stary, ale no teraz w wieku 10 lat, kiedy jak piesek York przestaje biegać za piłeczką, no to on nie jest stary, u niego pewnie coś się dzieje. Może jest to serce, może coś innego, może mu siadły stawy, zupełnie inna sprawa, no ale no jakby bardzo często te objawy są mylone, tak? Jakby ta geriatria bardzo często jest troszeczkę tutaj na pierwszym miejscu, przed kardiologią.
No coś jeszcze umyka opiekunowi?
Kaszel czasami ten kaszel też jest nadinterpretowywany, duszności, szybsze oddechy, szybsze bicie serca, tylko że też nie każdy opiekun zwraca na to uwagę. Wiesz, jak to wygląda w naszym świecie.
No tak.
Jeden przyjdzie, bo pies raz zwymiotował, a drugi po tygodniu biegunki krwistej dopiero się zgłosi, więc tak samo jest w moim świecie. Jeden przyjdzie, bo pies dwa razy zakaszle, a drugi przyjdzie, bo pies już jest siny i się dusi.
No okej. A jak to jest właśnie? Mówimy tu o pacjentach geriatrycznych, mówimy tu o takich zwierzętach starszych, już w podeszłym wieku.
Tak.
Jaka jest skuteczność leczenia u takich zwierząt? Czy wiesz, dla opiekuna, czy to się jakby opłaca, czy dla tego zwierzęcia to się opłaca, czy jesteśmy w stanie naprawdę tutaj podziałać?
To jest świetne pytanie. Ostatnio czytałam taki artykuł, gdzie jeden z lekarzy pofatygował się na wycenienie w zależności od stadium choroby pacjenta i jego wielkości, jakby dobową cenę terapii takiego pacjenta. Jeżeli pytasz się mnie, czy ja jestem w stanie wyleczyć pacjenta, odpowiadam ci nie. I zawsze opiekunowi to mówię, jak do mnie przychodzi, że ja jego pacjenta, jego zwierzaka nie wyleczę, ale moim zadaniem jest wydłużyć mu życie w komforcie. W komforcie, to znaczy bez kaszlu, bez duszności i z pełną wydolnością wysiłkową. Taki jest mój cel terapii. O ile mogę wydłużyć, no to zależy, na którym etapie choroby do mnie trafi. Jeżeli trafi do mnie dosyć wcześnie, to ja mogę mu dać nawet kilka lat. Jeżeli do mnie trafi szczeniak z wadami wrodzonymi, które są operacyjne, możemy sprawić, że te wady zoperowane sprawią, że w ogóle nie będą miały wpływu na jego żywotność, tak? Jakby serce będzie zupełnie zdrowe po wykonaniu zabiegu. Ale jeżeli trafi do mnie dosyć późno, kiedy już dojdzie do niewydolności, to ja czysto statystycznie mogę mu powiedzieć, że od tego momentu, jak się spotykamy, mediana przeżycia jest 15 miesięcy. W skali mojego życia 15 miesięcy, no to nie jest dużo. Ale w skali psa, który żyje 12, 14, 15 lat, no to jest bardzo dużo, tak? Jakby musimy przeliczyć to na życie zwierzaka, a nie na nasze życie.
Okej, tu jest i zainteresowała mnie jeszcze ta kwestia związana z tymi szczeniakami. Czy to jakby te objawy kardiologiczne, które powiedziałeś w pacjentach geriatrycznych przy młodych psach, przy szczeniakach są podobne, czy są inne?
Są bardzo podobne. Jeżeli ktoś kupuje szczenię z hodowli i to szczenię się nie bawi, nie ma chęci w ogóle do jakiejkolwiek aktywności fizycznej czy wchodzenia w interakcję z opiekunem, no to też jest sygnał, że coś się u tego szczeniaka dzieje. Wady wrodzone nie są rzadkie, szczególnie teraz. Nie wiem, czy zauważyłeś, jak w czasie pandemii wzrosła ilość szczeniąt i kociąt, które przyjmujemy. Jakby kiedyś przyjmowałam wady wrodzone może 2-3 tygodniowo, teraz mam przynajmniej jedną dziennie, więc jakby ta skala jest dużo, dużo większa.
Okej. Wzrasta świadomość, jeżeli chodzi o społeczeństwo, bo jakby jeszcze chyba parę lat temu to kardiolog weterynaryjny to takie trochę dziwactwo, nie?
No są jeszcze miejscowości, gdzie jest to dziwactwo. Nasze rodzime miasto <laughs> jeszcze. Tak czasem, a jak jadę, to też mam takie zapytanie, ale jak to?
Pozdrawiam Włocławek.
<laughs> Pozdrawiam Włocławek, tak. Czasem tak jest. Czy świadomość wzrasta? Tak, i to kolosalnie wzrasta, biorąc pod uwagę, ile wykonuję badań profilaktycznych. Czyli zwierzę zdrowe, ale na przykład przed zabiegiem sterylizacji. I to młode zwierzę, które może być zbadane, ale wcale nie musi. Ale opiekun chce wiedzieć, że to serce jest zdrowe przed zabiegiem, no bo zabieg odbywa się w znieczuleniu ogólnym. Rasy predysponowane do chorób serca, też badania profilaktyczne. Także w ciągu dnia wykonuję około 50-60% pacjentów, których przyjmuję, to są badania profilaktyczne. Ale moim zdaniem, owszem, wzrosła świadomość wśród opiekunów, ale też ogromnie wzrosła świadomość wśród lekarzy.
Lekarze wiedzą więcej, słyszą więcej, badają więcej niż kiedyś i też jakby kiedyś kardiolog weterynaryjnych może było 2, 3 na Polskę, a teraz prawda jest taka, że jest ich trochę więcej, więc dostępność do kardiologa też jest większa. I myślę, że stąd też jest ilość badań, które w tym momencie wykonujemy.
Okej, i teraz ta profilaktyka. To profilaktyka chorób serca to jest tylko badanie i może mówimy jakby co składa się na taką konsultację kardiologiczną może najpierw.
Każdy pacjent, który trafia do kardiologa, nie.
To nie jest tylko przykładamy sobie stetoskop, posłuchamy.
Znaczy fajnie by było, żeby to było tak szybko i żeby to jedno badanie nam dało wszystkie odpowiedzi. Nie. Zawsze, każda konsultacja w zasadzie, tak samo u Ciebie, jak i u mnie, to jest przede wszystkim wywiad z opiekunem, tak? Pacjent wchodzi do gabinetu, obserwujemy, jak on się zachowuje i często opiekun nawet w domu nie zauważy, że ten pacjent ma duszność. A sobie stajesz, patrzysz na tego pacjenta i tylko się pytasz, a czy on w domu też tak oddycha? No wie pani, jak tak teraz tak patrzę, to tak, ale nie zwróciłem wcześniej na to uwagi. Kiedyś tak nie oddychał, nie? Jakby ludzie nie mają świadomości tego, że coś się dzieje, dopóki ty ich nie zapytasz, czy ten problem występował wcześniej, czy występuje w ciągu ostatnich kilku dni. Także na pewno obserwacja pacjenta jest bardzo ważna, wywiad z opiekunem, czyli to, co on nam powie, bo pacjent u mnie w gabinecie może nie mieć objawów niewydolnościowych, ale w domu może wejść na drugie piętro, a kiedyś wbiegał na nie, a teraz wejdzie i ledwo zipie, trzeba go wnosić na ostatnie trzecie, tak?
Mhm.
Badanie kliniczne, czyli i błony śluzowe, podstawowe badanie kliniczne, przy czym my w kardiologii troszeczkę skracamy to badanie, chyba że mamy pacjenta z wodobrzuszem, czy jakby już takiego pełno niewydolnego już w trakcie wizyty i to widzimy jeszcze bez badań dodatkowych. No i potem badanie echokardiograficzne, czasem dodatkowo elektrokardiograficzne, czyli EKG, w zależności od tego, czy są szmery, czy jest zaburzenie rytmu. Każdy pacjent jest inny, chyba że jest pacjent profilaktyczny, tak, to troszeczkę inaczej wygląda. Ale no każdy pacjent jest inny. Taka konsultacja zazwyczaj trwa 20-30 minut. A jeżeli pacjent jest zdrowy, jeżeli jest chory, no to 40 minut, godzinę, półtorej, jeżeli naprawdę jest skomplikowana wada i trzeba długo posiedzieć, porozmawiać z opiekunem.
Okej, badanie echo, czyli co?
Echo, tak się mówi potocznie na badanie echokardiograficzne, czyli USG serca. Co ja widzę? Widzę, jak to serce wygląda, mniej więcej jak ono pracuje. Dodatkowo mam podpięte EKG, które mi mówi, jaki jest rytm serca, to znaczy jaki jest prąd w sercu, tak mówiąc bardzo kolokwialnie, jakby czy ta wtyczka od do działa prawidłowo. Mówi mi, jaka jest wielkość serca, jeżeli chodzi o jego poszczególne jamy, jakie są stosunki anatomiczne, czyli czy te struktury względem siebie są takiej wielkości, jak powinny. Może coś jest za duże, może coś jest za małe. Czy może ściany, czyli jakby ta cała obudowa serca dookoła, jakby mówię do ludzi, którzy nie wiedzą, jak składa się, jaka jest anatomia mięśnia sercowego, tak? Czy one są za grube, a może są za cienkie, a może to serce się kurczy za bardzo, może za słabo, może przepływy w tym sercu są nieprawidłowe, może są jakieś zwężenia, to jakby bardziej o to chodzi.
Okej, i jakby wróćmy do tej profilaktyki. W jakim wieku u zwierzęcia należy się zdecydować na takie badanie profilaktyczne?
Jak to wygląda?
No to zależy od rasy i od gatunku. Jeżeli mamy koty predysponowane do chorób serca typu kardiopatia przerostowa, tak, to jest wada nabyta. Więc dobrze by było, żeby wykonać pierwsze badanie w ogóle po roku życia, a minimalnie po drugim roku. Jeżeli ktoś nie chce po pierwszym roku, to po tym drugim roku obowiązkowo. I mówię to o wszystkich Maine Coonach, o wszystkich Brytyjczykach, Devon Rexach, Sfinksach, generalnie łysole mają duże problemy z sercem. Jeżeli chodzi o psy, tutaj choroba zwyrodnieniowa zastawki jest taka wiodąca, 80% pacjentów kardiologicznych to są właśnie pacjenci z tą chorobą. No i kawaliery. Tutaj musicie wiedzieć, że jakby kawalier jest taką rasą, która w chwili jak się rodzi jest skazana na chorobę serca. Więc one najpóźniej w wieku 3 lat powinny być pierwszy raz przebadane. Najpóźniej.
Okej, czyli mówisz o rasach predysponowanych. Są, rozumiem, że wszystkie te, które wymieniłaś, ale to...
Jest ich dużo więcej. To jest cały katalog ras. Jakby ja też się skupiam, jakby prowadząc czy szkolenia, czy rozmawiając z lekarzami, na tych rasach, które są najpopularniejsze w Polsce, bo nie ma co mówić też o rasach jakiś portugalski pies dowodny i tak dalej, które są bardzo rzadkie po prostu u nas, nie?
Okej, no ale kawalier mówisz, że jest skazany od razu po urodzeniu. Są jeszcze jakieś takie zwierzaki, na które powinien opiekun zwrócić uwagę?
Jest skazany Doberman. Chociaż Dobermanów jest w Polsce mało, nie wiem, czy zauważyłeś teraz.
No obecnie mało. No.
Kiedyś było ich dużo więcej, serce je dobiło. Dobermany to jest bardzo taka smutna rasa, bo to jest pies, masz rocznego, dwuletniego psa, na którego patrzysz, jest wszystko okej, osłuchujesz go, badasz, jest wszystko okej, pół roku później albo 2 miesiące później opiekun ci dzwoni, że wie pani co, umarł. Nagle, tak? Tak zwana nagła śmierć sercowa. One cierpią na kardiopatię rozstrzeniową, która jest na tyle wredna, że w badaniu echo na początku może ci nie dać żadnych zmian. Będą występowały pojedyncze zaburzenia rytmu, by trzeba było te psy już na dobrą sprawę po pierwszym roku skierować na badanie holterowskie, co nie jest ani tanie, ani łatwo dostępne.
Czym jest badanie holterowskie?
<laughs> Taki klucz widzę, się będzie tworzył powiązań. Badanie holterowskie, holter, tak? 24-godzinne badanie serca. Czyli idziesz z psem do lekarza, on ci goli klatkę piersiową, zakłada elektrody, jest ich bardzo dużo, potem taka kamizelka jest zakładana. Twój pies z tym holterem idzie do domu, 24 godziny twój lekarz go monitoruje. I może albo w czasie rzeczywistym, jeżeli ma jakiś taki super, ultra fajny sprzęt, a jeżeli nie, no to po prostu zdejmowany potem jest holter ze zwierzaka i lekarz w domu siedzi kilka godzin i sprawdza, czy tam były jakieś dodatkowe pobudzenia komorowe albo inne zaburzenia rytmu u tego pacjenta.
Okej, bardzo się zdziwiłem, że w kwestii kardiologicznych nie padło stwierdzenie brachycefaliczny piesek.
Jeszcze nie padło.
Jeszcze nie padło.
Jeszcze nie padło, tak. Znaczy to też z tymi brachycefalikami to jest trochę mit, nie? Kiedyś się mówiło, że brachycefaliki mają tendencję, przynajmniej jak nie uczyli kardiologii, nie mówię już o tym, co było na studiach, tylko ten etap taki studencki, jak tam gdzieś sama czytałam też.
No.
Mówiono o brachycefalikach, że to jest rasa, która choruje ma choroby serca prawego. Ale jakby nikt tego nie definiował. Co to znaczy choroby serca prawego? Tych chorób jest naprawdę mnóstwo. I jak się zagłębisz w temat i posiedzisz trochę w tej kardiologii, tak po jakimś czasie stwierdzisz, aha, to chodzi o to, że one mają problemy oddechowe, w związku z czym wysiłek oddechowy jest większy, w związku z tym to chore serce to jest nic innego jak nadciśnienie płucne, tak? To jest bardzo skomplikowana jednostka chorobowa, absolutnie nie do opowiadania w tym momencie, ale jakby polega to mniej więcej na tym, że problem podstawowy jest w drogach oddechowych, ale my kardiolodzy widzimy go w sercu. Także my badamy tych pacjentów, żeby zobaczyć, czy ta duszność, którą oni mają, dopiero doprowadzi do nadciśnienia płucnego, czy tam już jest na przykład nadciśnienie płucne w tym sercu. No i prawda jest też taka, że oni są obarczeni bardzo dużym ryzykiem anestezjologicznym ze względu na swoją anatomię. Więc też, żeby potem przystąpić do zabiegu, no anestezjolog musi mieć pewność, że ten pacjent jest zdrowy. Już pomijając fakt, że wszystkie buldożki są predysponowane do wady wrodzonej, jaką jest zwężenie tętnicy płucnej. Są teraz badania też prowadzone na ten temat, genetyczne, bardzo fajne. Mam nadzieję, że niedługo będzie można coś o tym więcej powiedzieć.
Czyli rozumiem, kundle nie chorują.
Chorują. <laughs> Nie ma takich zwierząt, które nie chorują. Ja mam zawsze problem, bo znajomi się mnie pytają, nawet opiekunowie zwierzaków, moich pacjentów się mnie pytają, pani doktor, takiego psa zdrowego byśmy chcieli. Takiego, wie, pani poleci pani jakąś taką rasę, no bada pani tych pacjentów, czy znajomi, czy właśnie opiekunowie i ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, Przemek. Jakby nie mam takiej rasy, już nawet nie chodzi o czystą kardiologię, ale jakby o ilość przypadków, które się przewija przez nasze ręce. Nie mam takiej rasy, o której bym mogła spokojnie powiedzieć, że weź sobie tego i tego, będzie okej. Nie ma takiej rasy. Kundle chorują tak samo.
Mhm.
Pytanie też, no wiesz, no kundel no może być na przykład kundel z Dobermanem, znaczy skojarzony albo z kawalierem, no i też pójdą te geny, tak? Będzie choroba zwyrodnieniowa, także to nie ma takich zasad.
Okej, a jakby wzrost tego, że teraz widzimy coraz więcej tych zwierząt, że jakby masz pełne ręce roboty dzięki temu, <laughs> niestety, <laughs> niestety, niestety. Jakby wynika z tego, że diagnostyka jest lepsza, czy na przykład wpływ na to mają, nie wiem, liczne pseudohodowle teraz, gdzie jakby te zwierzaki są po prostu krzyżowane, kto wskoczy na kogo, palec do budki.
Tak to wygląda. Nie masz wrażenia, że tak to wygląda? Bo ja czasem mam wrażenie, że tak to właśnie wygląda. Ale no pseudohodowle na pewno się do tego przyczyniają.
Bo wiesz, bo pytam, bo jakby kiedyś gabinet weterynaryjny to był stół, spirytus i stetoskop, nie?
Jakby... Ale ja pamiętam te czasy przecież.
A właśnie, a...
Ja robiłam wolontariat w takim gabinecie, jak się zastanawiałam, czy to jest w ogóle kierunek dla mnie. No i trafiłam akurat do takiego gabinetu, wtedy stwierdziłam, że no, nie jestem pewna, ale na szczęście potem trafiłam gdzie indziej, gdzie mi pokazali, że tak wygląda weterynaria, tak?
Mhm. Czyli to jest jakby jedno i drugie. I możliwości diagnostyczne, i to, że grzebią w tych rasach za bardzo.
Tak. <clears throat> Grzebią na pewno za bardzo, bo skupiają się na wyglądzie, nie na cechach zdrowotnych i na cechach charakteru, ale zobacz, jak diagnostyka poszła do przodu. Przecież, kurczę, no jeszcze 3-4 lata temu jaka była dostępność tomografów? Jaka była dostępność rezonansów? Jaka jest teraz?
Jakby to wynika z tego, że
Jaka jest dostępność USG, który jest w stanie, na którym my jesteśmy w stanie zbadać więcej niż że coś jest czarno-białe, nie?
tak, wiesz, oczywiście, że tak, więc no jakby ta diagnostyka niesamowicie poszła do przodu, ale zobacz, jak lekarze zaczęli się intensywnie szkolić.
Twój sprzęt jakby nie odstępuje za bardzo od sprzętu ludzkiego.
My pracujemy na ludzkim sprzęcie.
Okej.
Nie ma jakby sprzętu weterynaryjnego. To, co możesz sobie zażyczyć, to ewentualnie oprogramowanie weterynaryjne w sprzęcie ludzkim.
Mhm.
Jakby jest to dostępne, tak? Ale my przyjmujemy bardzo dużo lekarzy medycyny ludzkiej i nie jeden lekarz zwrócił uwagę, na jakim sprzęcie my pracujemy. I mówi, o Jezu, ja mam w pracy starszy, tak?
Mhm.
Ojejku, a pani na takim aparacie. Jakby lekarze zwracają na to uwagę, widzą, jak to wygląda. Nie jeden zwrócił też uwagę na to, że nasze projekcje w kardiologii weterynaryjne są lepsze niż ludzkie. Mamy po prostu lepsze pole akustyczne.
Mhm.
Lepiej u nas widać to serce niż u ludzi. Więc no to też jest mega. No,
No wiem, pamiętam kiedyś mi próbowałaś zrobić.
tak, ale to jeszcze na starym sprzęcie było.
Kiedyś robiłaś mi echo i <laughs> mówiłaś, że ciężko. Nie wiem, czy dlatego, że stary sprzęt, czy za duże, no właśnie.
To był ten stary sprzęt, ale wtedy też byłeś większy trochę. <laughs> Byłeś większy trochę, no.
Często się zdarza, że trafiają za późno?
Bardzo często i to są najgorsze, najsmutniejsze wizyty. Wczoraj miałam takiego pacjenta, ale też co to znaczy za późno? To jest takie, wiesz, ciężkie określenie. Pracując w całodobówce, jakby tych pacjentów miałam więcej, że za późno, że już po prostu wpadałam i byłam lekarzem ostatniego kontaktu, na zasadzie spadałam, powiedziałam, wytłumaczyłam opiekunowi, jaki jest problem i zaproponowałam eutanazję jako najlepsze rozwiązanie, tak? Ale tak to raczej wydaje mi się, że musisz też pamiętać, że ja jestem lekarzem, do którego już trafia pacjent gdzieś przesiany, tak?
Mhm.
Czyli on już albo ma swojego lekarza internisty, który odsyła do mnie na konsultację, albo już przez jakichś tam kardiologów po drodze przeszedł, no bo taka też jest specyfika pracy w tym mieście, więc na szczęście mało jest tych pacjentów późno wyłapanych. Mało jest.
Okej. To też jakieś budujące.
Tak, nie, naprawdę, ale mi się wydaje, że ostatni rok jest taki dominujący. Tak jak się właśnie ostatnio nad tym zastanawiałam, to ten rok pandemii otworzył oczy lekarzom, opiekunom. Ale mi się wydaje, że to wynika z ilości szkoleń, która jest dostępna teraz. I od tego, jak lekarze intensywnie się kształcą.
Mi to się wydaje, że opiekunom otworzył może dlatego, że wiesz, jak siedzą teraz całymi dniami ze swoimi zwierzętami w domu, to jakby widzą.
No tak, to widzą to zwierzę też. Pewnie, że tak, mają więcej czasu dla nich, nie?
Mam porównanie. No. Mówiliśmy jeszcze na samym wstępie, że wykonujesz także takie badanie u zwierząt egzotycznych. Świnka morska i szczur choruje na serce?
No, chorują. Chorują, tylko kiedyś też w jakimś wywiadzie powiedziałam, że to są pacjenci troszeczkę zaniedbani przez lekarzy. Z tego względu, że, no nie mówię tutaj o tobie, bo mam <laughs> sporo pacjentów od ciebie, tylko chodzi o to, że jakby przyjęło się, że te Zwierzaki zazwyczaj mają problemy z dróg oddechowych. No i rzeczywiście tak jest, większość szczurów raczej ma mykoplazmy niż chorobę serca, ale bardzo często ci pacjenci już są potraktowani wszystkimi antybiotykami świata, czyli dwoma, trzema, takie jakie można tam stosować u nich. Dostały steryd i jak nie ma efektu, no to wtedy do mnie na badanie echokardiograficzne, ja tam znajduję różne kwiatki w tych sercach. Gryzonie się bada dokładnie tak samo, ale też wydaje mi się, że tych pacjentów zdecydowanie mniej trafia niż psów i kotów, dlatego że to badanie jest drogie, tak?
Mhm.
Badanie echokardiograficzne jest badaniem drogim, ale też wydaje mi się, że jakby bariera finansowa nie jest dla opiekuna, tylko bardziej dla tego lekarza. Jakby boi się zaproponować takie badanie.
Że boi się zaproponować. No.
No, miałam takie wrażenie, że to tak wygląda u nas.
No tak, no bo wiesz, jakby w koszcie echa leczenie dożywotnie, jeżeli chodzi o leki, więc jak się trafi, to może jak trafi, to może przyjść.
No nie przesadzajmy, to nie są...
Nie, no chodzi mi, wiesz, o długość życia, nie? I o kwestię zdiagnozowania tego, nie?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, no ale jakby wydaje mi się, że to z tego wynika. Zauważ, przecież mam dużo pacjentów od ciebie.
No.
Ludzie nie mają z tym problemów, nie?
No, no.
Nie mają z tym problemów, jak przychodzą. Więc
Natomiast jest też plus, że pracujemy w takim miejscu, gdzie ten klient jest taki bardziej wysublimowany, wie, po jaką usługę przychodzi, tak?
tak, to prawda.
Że jak sam trafia do jednego specjalisty i specjalista mu doradza innego specjalistę, to tak, nie? No ale tak, na pewno jest też, mogę śmiało powiedzieć, że to jest ten problem, że jest dużo bariery ze strony lekarzy, tak? Że jakby się, no, że bardziej się martwią o finanse opiekuna niż sam opiekun.
Tak, znaczy ja to tak odbieram. Dokładnie, ale poza tym też mam wrażenie, że niektórzy lekarze zapominają, że te zwierzęta też mogą chorować na serce.
No. A na co może chorować taki szczur albo świnka morska?
Szczury zazwyczaj mają rozstrzenie. Te, które do mnie trafiają, mają rozstrzeń mięśnia sercowego. Świnki morskie, ostatnio miałam jakąś taką plagę świnek z płynem w worku osierdziowym.
Mhm, tak, no to pamiętam. No.
Miałam taki tydzień, że ty po prostu co przyłożyłam głowicę, to tam była tamponada i nawet nie zdążyłam jej dokładnie zbadać, no bo tamponada jest danym zagrożenia życia, trzeba pacjenta ustabilizować, dopiero można się nim zająć. Ale też zdarzają się wady wrodzone u świnek. Mam świnki z ubytkami w przegrodzie międzykomorowej, tak? Mam szynszylę twojego też pacjenta ze zwężeniem tętnicy płucnej, więc te wady wrodzone też u nich występują.
Mhm.
I mówiłeś o aparatach i jakby o sprzęcie. Trzeba mieć dobry sprzęt, żeby tego małego pacjenta zdiagnozować, bo owszem, sprzęty ludzkie, ale musimy mieć naprawdę bardzo małe sondy, które są potwornie drogie, żeby móc sprawdzić przepływy w tym sercu. Dlatego ktoś się mnie pyta, dlaczego nie wezmę za gryzonia pół ceny, bo ja mam 2 razy więcej roboty z tym gryzoniem i 2 razy drożej.
Dwa razy więcej, a sprzęt dwa razy droższy, no.
Dokładnie, więc jakby stąd ta cena jest taka sama jak dla psa czy dla kota, bo weź utrzymaj szczura w jednej pozycji. Wiesz, jak to wygląda?
Czy wiesz, jakby opiekun też powinien wiedzieć, że jakby sprzęt,
Tak.
technika pracy ze zwierzęciem, No i umówmy się, wiedza.
Nieporównywalna w ogóle. Technika pracy ze zwierzęciem jest nieporównywalna. Tak psa czy kota jakoś tam przytrzymasz,
Kardiologów weterynaryjnych jest mało, a kardiologów weterynaryjnych, którzy jeszcze ogarną takie zwierzę, jest jeszcze podziel przez 10, nie?
no to na palcach jednej ręki w Polsce policzysz. No.
A tak dla opiekuna. Pierwsza pomoc w ostrych objawach sercowych. Coś się dzieje, nie wiem, pies zasłabł w domu, kot spadł z parapetu i jakby podejrzewamy, że jest po prostu problem kardiologiczny, albo jest już zdiagnozowany kardiologicznie i nagle dochodzi do zaostrzenia procesu w domu.
Kot spadł z parapet. Każdy opiekun, który trafia do mnie ze swoim pacjentem i ja już widzę, że to jest taka sytuacja schyłkowa, dostaje informację, na co zwracać uwagę i co robić. Ale jakby nie dam ci takiego panaceum na wszystko, bo to, co się będzie działo i to, co można zrobić, zależy od tego, jaka jest choroba podstawowa.
Mhm.
Bo może on zemdlał, ale wcale to omdlenie nie było pochodzenia kardiogennego, tylko ten pacjent ma problem jeszcze neurologiczny.
Mhm.
Tak. Może on ma duszność, bo ten kot ma duszność, bo ma astmę, a nie jakąś chorobę serca, więc mogę Ci powiedzieć, co zrobić, jak pacjent się zatrzyma. W stresie, jakbyś choćby nie wiadomo jak tłumaczył opiekunowi, jak ma zrobić resuscytację, <laughs> ciężkie słowo, i choćby on miał to wykute na blachę, on tego nie zrobi prawidłowo.
No.
Stres. Stres, adrenalina,
No i brak powtarzalności czynności, no to masz.
brak powtarzalności czynności, dokładnie. Więc ja zawsze mówię w takiej sytuacji, jak jest duży pies, uderzyć pięścią w klatkę piersiową na wysokości serca. Czyli oni mają w domu omacać sobie tą klatkę piersiową i wiedzieć, gdzie jest serce, bo jak to serce się zatrzyma, oni już go nie znajdą. Nie będzie go czuć, jak będą omacywali tą klatkę.
Mhm.
Więc duży pies walić z pięści w serce i modlić się, żeby ruszyło, a jak mały pies, to po prostu uciskać klatkę piersiową w rytm Stay Alive. No bo opiekun sam w domu nie jest w stanie zrobić nic więcej.
Okej. Więcej.
I jak tylko pacjent się ocknie, to od razu do kliniki, która jest jakby zaopatrzona w sprzęt do pierwszej opieki takiego pacjenta, no bo też nie ukrywajmy, nie każdy lekarz będzie potrafił takim pacjentem się zająć i wiedzieć, co z nim dalej zrobić.
Mhm.
Z takich anegdotek miałam taką panią, która była bardzo małej postury, była mniejsza ode mnie, miała doga niemieckiego z kardiopatią rozstrzeniową i zaburzeniami rytmu. Jak jej powiedziałam właśnie, że jak zemdleje, to bardzo proszę go uderzyć w klatkę piersiową, tylko tak uderzyła, że mu żebra złamała, ale go wyreanimowała jeszcze. Kilka tygodni był z nami.
Ale to chyba i się przy net reanimacji ludzi się zdarza połamać żebra
Tak, znaczy jakby połamanie żeber wchodzi w skład <laughs> resuscytacji, no nie ukrywajmy, tak?
personelowi medycznemu nawet w tym, no. Okej.
Naszym celem jest wyreanimować pacjenta, z tymi żebrami sobie potem poradzimy. No i tak tam było w tej sytuacji, nie?
Tam gdzieś nam się przewinęło na początku rozmowy o badaniu w kwestiach zabiegowych. Jak bardzo to jest ważne, żeby badanie kardiologiczne wchodziło w takie przygotowanie pacjenta do zabiegu. Jakby nie wykonuje się tego jakoś bardzo rutynowo i tak teraz jesteśmy 5 leveli do przodu, że chociaż już większość ma krew zrobioną przed zabiegiem, ale jaka tutaj?
Wszystkie w zasadzie.
No tak, no, że jak mówię, wiesz, mówię o ogóle, nie?
W zasadzie wszystkie. Nie... O ogóle. Okej.
Ogóle, ale o to takie profilaktyczne badanie serca. Mówimy rasy predysponowane.
Mhm. Mówimy pacjenci geriatryczni.
Tak, od razu geriatria psa zaczyna się od, a kota zaczyna się od.
Przedzabiegowo. Zależy, no widzisz, to jest bardzo ruchome, nie? Jeżeli to jest mały York, moim zdaniem jego geriatria zaczyna się od 8, 9, 10 roku. Wiesz, ale jeden York w wieku 8 lat potrafi śmigać jak Messerschmitt, a drugi będzie już taki trochę zdziadziały, więc to też jest bardzo indywidualna sprawa. Rasy średnie moim zdaniem od 7-8 roku, rasy olbrzymie od 6 roku życia. To już jest geriatryk. To brzmi śmiesznie, że o dogu niemieckim w wieku 6 lat mówię geriatryk, ale ich średnia przeżywalność to jest 7-8 lat, więc no w wieku 6 lat on już jest geriatryczny.
Mhm. No, ja nawet kiedyś słyszałem, że geriatryczny dog niemiecki to 4.
No mówię, to jest bardzo, bardzo ruchome, nie?
Mhm.
Bardzo ruchome. A kot? No, kot potrafi żyć 12 lat, ale są też pacjenci, którzy żyją 26, więc dla mnie geriatryk kot to już jest tak około 8-10 roku życia.
Okej. Jeszcze jedna taka kwestia. Musimy jakby pamiętać o tym, że do zwierzęcia trzeba podchodzić holistycznie i całościowo. Jakby kiedy jeszcze to badanie serca powinno wchodzić w taki jakby pakiet diagnostyczny. Na przykład chodzi mi na przykład o kota z nerkami, nie? Albo właśnie mówisz o psie z astmą, tak?
Okej.
Czy jakby w tym kocie z astmą i kocie z nerkami, w sensie...
Psie kocie z astmą. Astma u psów nie występuje. <laughs> Nie było tego.
Sorry, lecę egzotykę. Jak to wygląda?
Koty nerkowe na pewno, z tego względu, że one bardzo często mają nadciśnienie. I jakby rzekło się trochę mówić, że Marta, on ma nadciśnienie, więc zrób mu echo, może to nadciśnienie jest serca. <clears throat> Nie. Jakby u kotów nie ma takiego mechanizmu.
Mhm.
U kotów ja widzę nadciśnienie tętnicze w sercu. To znaczy ja wiem, że ten kot ma nadciśnienie badając jego serce, bo to są tam takie zmiany dosyć charakterystyczne dla nadciśnienia tętniczego po prostu, tak? Jakby to działa w drugą stronę. Każdy kot z nadczynnością tarczycy, z nadciśnieniem, z guzem chromochłonnym, ciężka nazwa, ale on też będzie generował nadciśnienie, jakby te zmiany w sercu będą stricte kardiologiczne. Pacjenci onkologiczni, ale nie każdy pacjent onkologiczny, tylko grupa pacjentów, która jest leczona doksorubicyną bądź innymi statykami, które wpływają na mięsień sercowy.
Leki stosowane w chemioterapii.
Ja nie lubię słowa chemioterapia, powiem Ci.
W onkologii.
Wolę onkoterapię. Jakoś mi tak...
Onkoterapia.
<laughs> Onkoterapia.
Okej.
Lepiej mi leży. Bo chemioterapia, nie masz wrażenia, że ma takie negatywne bardzo zabarwienie?
Idę na chemię.
No właśnie. No. Onkoterapia.
Onkoterapia.
<laughs>
Jakaś historia z sercem w tle, która ci zapadła w pamięć?
O Jezu, mnóstwo, ale nie jestem w stanie rozmawiać.
Ciężko.
<laughs> Nie patrz tak na mnie.
No okej, nie? No jakby jak najbardziej rozumiem. Dobra, bardzo ci dzięki.
Z łzami na koniec.
No, z wami na koniec. Się wytnie ewentualnie.
<laughs>
Bardzo dziękuję za rozmowę. Wszystkie informacje dotyczące Marty i tego, co robi, będą wrzucone w opis dzisiejszego odcinka. Bardzo dziękuję.
Dzięki.